Cześć wszystkim, tutaj Alex, ta gra nazywa się Special Forces Team X, czy jakoś tak, wiadomo jak polska mowa Team X, więc pokazuję wam tę grę z pewnego konkretnego powodu, z jednego, jedynego pomysłu. Jeżeli słyszeliście o tej grze, to prawdopodobnie wiecie, o jaki pomysł mi chodzi. Jeżeli nie, no to tam zalecam się jeszcze chwilę wstrzymać, ja to potrzymam was w niepewności i już mówię, to nie jest ładny cel shading, nie, to jest, Boże, takie sobie strzelanie, cover systemy, to jest strzelanina sieciowa, oparta dużo na Gearsach, sterowanie takie Call of Duty i widzicie, no czas trialowy, ja nie będę tutaj cudował, czarował, że kupiłem tę grę czy cokolwiek, ale nie, tutaj znajdziemy sobie szybciutko jakiś meczyk. O, są serwery w ogóle. Czy mogę jakoś prosto dołączyć? Mogę, super. Jest pewnie jakiś miliard tam ulepszeń do każdego karabinu, tam bronie są takie sobie niestety. I jest, uwaga, wielka tutaj nowość. Wybieramy sobie fragmenciki do planszy. Ja pierdzielę. Widzicie, fragmenty paru plansz, to są trzy dosłownie. I głosujemy. No to, co ma najwięcej głosów, właśnie widzicie, jest skonstruowana właśnie w ten sposób mapa. I to jest całość. Tutaj pokażę chyba najbardziej, no mam nadzieję, że najbardziej rzeźnicki tryb. Tak? O Boże, trzy teamy, to jest ciekawe w sumie. No i mam nadzieję, że to jest najbardziej rzeźnicki jakiś taki tryb. Nawalanie się i tyle. To jest chyba środek tej mapy, to znaczy, że jesteśmy gdzieś, Boże, na samym środku tej zawieruchy. Jezus. Czy ja mam granaty? O, granaty są pod lewym, dobra. Leć. I leć. O Boże, piesek? Czy ja dobrze widzę? Tu mnie kolega zesnajpił, no i jak widzicie, zaczynamy gdzieś my na środku i to jest ten jeden, jedyny pomysł, który Zombie Studio. Boże, to w ogóle jest strasznie dziwne studio, Zombie Studio, oni robią jakieś dziwadła totalne, żadna gra nie jest super jakaś udana. A je robią cały czas, bez przerwy, nikt nie ma jakichś wątów do tego, nikt ich nie hejtuje. Ktoś gra albo nie i tyle. To są zwykłe jakieś takie Gearsy, sterowanie a la Call of Duty. Strzelanie, nie ma tutaj ani rewelacji właśnie w mechanice strzelania, ani w cover systemach. Jest jeden, jedyny pomysł. Boże, czy ja go zabiję w końcu? Dobra, tu mnie zajdzie od dupy. Spoko. Ten jeden, jedyny pomysł. Poszukam sobie... O, no, jakie piękne bugi. Poszukam sobie zaraz jakiejś miejscówy, gdzie te plansze się powinny sklejać tak ładnie. O, to ponoć jest strasznie widoczne. To mówię na podstawie jakichś takich opinii gości, którzy w to pograli jakoś zdrowiej. Dobra, żryj to i żryj to.
No i żyją! Jakie śmiecie, jakie chamy. No, to można sobie sprawdzić na 45 minut, na pewno na Xboxie, nie mam pojęcia jak inaczej. Aha, dostaliśmy. I się rozejrzę teraz. To jest ten niedokończony budyneczek, na który zagłosowałem. Tu gdzieś się warehouse zaczyna, czyli granica jest gdzieś tu. Nie no, wygląda to nawet znośnie w samym rozrachunku. Kurde, nie ma tutaj takich rzeczy, co lubię. W strzelaninach sześciosobowych nie ma chyba zmiany ramienia. No i jak mówię, strzelanie jest kompletnie bez żadnych tutaj fajerwerków. Gra raczej nic tutaj nie zawojuje. Ma wszystkie niezbędne elementy, rozwój postaci, mnóstwo dodatków, wyzwania, levelowanie. To, co dziś po prostu musi mieć każda strzelanina sieciowa, żeby odnieść sukces. Czy on zginie? No, zginął w końcu. Boże, jeszcze jeden. Tak dziwnie mi się tutaj strzela, nie potrafię tego kompletnie wyczuć. Zaraz, zaraz. Zabiłeś go? Nie. Aha. To teraz będzie trochę cyrku z trafieniem go tutaj. Czy ty zginiesz w końcu? Boże, nie mówcie, że położył nas obydwu. Dobra, jaka to jest rzeźnia, widzę. Mamy dwie klasy, mamy kałacha albo kałacha. Boże. Weźmiemy tą drugą, to oczywiście jest AKSU. Czyli ta mniejsza wersja. No, od razu lepiej się czuję, jak mam kaszkiet na głowie, Boże. O, ładnie przeskakuje. Tak ładnie już chcąc trochę uratować tę grę. I tutaj jeszcze w miarę jest spoko, znaczy nie ma jakiejś totalnej rzeźni. Jak ponoć się wkrada do gry, kiedy chodzi o jakieś tryby z obiektywami. Czyli takie nie najgłupszego sortu. Chodzi głównie o to, że wiadomo, mamy loterię. Boże, to jest mój, tak? Mamy loterię, jakie tutaj fragmenty tych map będą i one nie zawsze się muszą pod jakiś konkretny tryb dobrze nadawać. Dostał tam granacika. Czy ja to przeładuję, czy... Ma strzelbę! Jaka świnia. No to jeszcze jakiś loadout? Nie! Boże, jaka tragedia. To co, będziemy szukać? Nie no, za chwilę będziemy kończyć tutaj. Biorę najbardziej standardowego kałacha i mam dwóch gościów. Mam jakieś do zaznaczenia, tutaj widzę co bardziej cwanych gości. Nie mam straszne problemy z ogarnięciem, tak to jest mój niestety. Aż trzy teamy, to jak się ludzie strzelają, to nie mogę jakoś dotrzeć, nie może dotrzeć do mnie, że może być taka sytuacja, że będę musiał do obydwu strzelać. Boże, walu zewsząd. Tu jest jakaś broń. Teraz mnie zabiją niestety. Łapcie granacika, może to chociaż coś da. Jak mówię, sprawdziłem, aby czy to chodzi. I sterowanie, żeby teraz tego nie ogarniać na szybko. No i to jest wszystko. To jest mapka, która jest w jakiś sposób <laughs> nie, Boże, specjalna, wyjątkowa dla tego właśnie naszego grania. Są to jakieś właśnie sklejki takie. Pomysł może i ciekawy, ale no sądzę, że miałby sens, gdyby to zrobiła jakaś ekipa. Boże, to jest jakiś tryb. Jezus.
Ja pierdzielę. Nie, tego nie widziałem. O, nie, to może uratować tę grę w sumie. <laughs> Zaraz. To się normalnie tak. O matko. Ua, uwaga, uciekajcie przede mną. Sądzę, że ten tryb, znaczy ten pomysł cały miałby tutaj sens, gdyby wziął się za niego jakiś sensowny zespół, jakaś prestiżowa, renomowana grupa deweloperska. Matko, widzieliście wy to? Dobra, to tak na wypadek, gdyby ktoś jednak stwierdził, że ta gra jest dobra. Dobra, ja to chyba zaraz będę wrzucał. Nie, to rzeczywiście jest jakiś tryb zadaniowy, mam go chronić czy coś. Ja to będę już powoli tutaj wrzucał, to będzie taki krótki rzut okiem i nazwiemy to, nie wiem, że sam pomysł nie wystarczy, no bo tak to taki jest morał niestety z tej bajki dzisiejszej. Zabiłem go czy nie? Boże, myślałem, że już go zabiłem, wyskoczyło coś. Aha, dobra, super. Zgiń, proszę cię, Boże, już <laughs> normalnie zrób mi tę przyjemność na sam koniec. Dobra, ja wam dziękuję za uwagę, tutaj zaraz zginiemy. I to by było na tyle. Tak, tutaj jest na bank granica. No i tak to wygląda. Dzięki za uwagę i nie kupujcie tego. Cześć.